Wczoraj Jezus zaprosił nas do Kany Galilejskiej, a więc na wesele. I dzisiaj ten wątek, jakby jakaś forma kontynuacji również się pojawia. Ponieważ kiedy przychodzą do Jezusa z zarzutami, że ani Jezus, ani uczniowie Jego nie poszczą, tak jak to czynią faryzeusze, jak to w religii powinno być, że jest pewien rytm, są pewne czasy, okresy, tu się należy modlić, tu należy pościć, tu należy jeszcze coś innego, tu pielgrzymkę, to oni tego nie robią. Jezus w odpowiedzi na to daje im pewien obraz, właśnie wzięty z wesela. Czy na weselu się pości? Kiedy właśnie jest radość, cieszenie się, kiedy jest dużo tego jedzenia, dużo świętowania, kiedy Pan młody jest z nimi, czy można wtedy pościć? Jezus ewidentnie wskazuje na samego siebie. I ta Ewangelia w tym kluczu może nam pomóc też zobaczyć, pokazać to, co się dzieje w Kanie Galilejskiej. Kto jest Panem Młodym? Kto jest tym, kto urządza to wesele? Zejść na głębszy poziom tego słowa. Ale właśnie cała kwestia postu, bo ta odpowiedź Jezusowa mówi o tym, że post w swej istocie, to o co chodzi najbardziej w poście, o czym często zapominamy, to nie jesteśmy my sami. Bo wielu ludzi pości, odmawia sobie czegoś, umartwia się w czymś, a żeby być bardziej doskonałym, albo czasem jeszcze bardziej prozaiczne, żeby schudnąć, albo z jakichś innych pobudek, bo mają lepsze samopoczucie. Ale to jest skoncentrowanie na sobie samym. To jest takie czasem pobożne hołdowanie trochę swojemu egoizmowi. Albo bo tak trzeba. Bo w religii to trzeba czasem pościć i to jest dobre, czy w piątki, czy w inne dni. Natomiast Jezus bardzo mocno pokazuje, że tak jak wszystko w tym życiu, post to kwestia relacji. Czy można pościć, gdy Pan Młody jest blisko? Mówi, ale kiedy Pana Młodego zabiorą, to wtedy będą pościć. Można powiedzieć, post przyjdzie jakby automatycznie, bo już kogoś, czegoś nie będzie. Przyjdzie automatycznie, ale to nie na zasadzie, że to tak samo przychodzi. Ja potrzebuję podjąć decyzję, że ja wytrzymam też pewien brak. Można by powiedzieć, przecierpię ten brak, że kogoś lub czegoś nie ma. To jest wejście w post.
I post, możemy popatrzeć w naszym życiu, może być wtedy, kiedy chciałbym, żeby ktoś był w moim życiu, a tego kogoś nie ma. Nie tylko dlatego, że odszedł, umarł. Może dlatego, że trudno nam się dogadać, albo trudno wybaczyć, że jakoś nasze drogi się porozchodziły, czasem nawet w bliskiej rodzinie i czujemy, że jesteśmy w jakimś poście, w jakimś umartwieniu. Coś nas martwi, a wręcz czyni nas czasem martwymi, bo zamartwiamy się bardzo. Chcielibyśmy, żeby było tak albo inaczej. I nie zawsze coś na to możemy poradzić. Z pomocą nam przychodzi dzisiaj pierwsze czytanie z listu do Hebrajczyków, kiedy jest mowa o tym Jezusie, który z jednej strony jest potwierdzony przez Ojca. Chrystus nie sam siebie okrył sławą, ale zrobił to ten, który powiedział do Niego: Ty jesteś moim synem, ja Cię dziś zrodziłem. Ty jesteś moim synem. Jezus potwierdzony przez Ojca. Pamiętamy, że to się działo, kiedy Jezus przyjmuje chrzest w Jordanie i kiedy jest na górze przemienienia. To jest mój syn umiłowany. Jego słuchajcie. Ale słyszymy też tą drugą część, o której trudno nam myśleć. Z głośnym wołaniem i płaczem Jezus zanosił gorące prośby do tego, który mógł go wybawić od śmierci. I został wysłuchany, mówi autor księgi. Ale w jaki sposób? Czy śmierć go ominęła? Nie, on przez nią przeszedł. Został wysłuchany dzięki swej uległości, to znaczy nie uciekł z tego miejsca. Nie posłuchał świętego Piotra, który mówił mu: nigdy to na ciebie nie przyjdzie. Albo nie posłuchał też pokusy spod krzyża. Zejdź z krzyża, a uwierzymy ci, zejdź z krzyża. Nie idź w to. I dodaje autor, i chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Moi drodzy, post to jest jakaś forma przecierpienia. Przecierpienia. Można powiedzieć jakiegoś wytrzymania napięcia, wytrwania w tym, co jest takie trudne. I post nie musi wcale dotyczyć tylko jedzenia, jak to sobie najczęściej myślimy. Post czy umartwienie. Odmawianie sobie, nie wiem, telewizora, odmawianie sobie internetu czy czegoś innego. Post to jest również przecierpienie życia, które przychodzi do nas czasem, a które jest trudne, na które nie możemy za wiele poradzić. Co możemy zrobić, to robimy, a co nie, to nie. Na siebie mamy jakiś wpływ, a wiemy, że i to jest trudne, ale nie mamy wpływu na drugiego człowieka, który może powiedzieć tak, a może powiedzieć nie.
Może chcieć być z nami, chcieć z nami współpracować, chcieć być blisko, ale może nie chcieć. I to rodzi w nas cierpienie. Zabiorą nam Pana Młodego. Zabiorą nam to, co kochamy, to, co jest bliskie. Zabiorą. Nie jest powiedziane, kto zabierze. Zabiorą. Taka ciekawa forma. Nie wiadomo, gdzie zabiorą. A więc to jest bardzo szerokie rozumienie. Post jako pewna forma przecierpienia w tym życiu tego, co nie jest po naszej myśli i nie musi być. Ale postem jest wtedy to, z jakim nastawieniem ja w to wchodzę. Jak ja to przeżywam. Mogę przeżywać to z buntem. Boga nie ma, Bóg się na mnie uwziął. Albo świat jest zły. A mogę przyjąć, Panie Boże, jak Jezus, bądź wola Twoja. Nie rozumiem wszystkiego. Jest mi trudno z tym czy z tamtym. Ale przyjmuję, bo wierzę, że Ty w tym wszystkim jesteś. I że ten post, który jak słyszymy jest szeroko rozumiany, ma sens. Że to wszystko ma sens. Że Jezus został wysłuchany i Bóg wybawił go od śmierci, przeprowadzając przez śmierć. I tam jest nowe życie dla nas. Gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Co słyszę, jak słyszę, tak jak słucham i kogo słucham, tak żyję. Czy usłyszę dzisiaj Jezusa, który mówi, że młode wino należy wlać do nowych bukłaków, że na nowo może potrzebuję spojrzeć na moje wybory życiowe, decyzje różne, takie codzienne, zwykłe. Patrzeć inaczej, trochę szerzej, trochę głębiej, podobnie jak Jezus.